Dobra, przyjechał Dominik, także ja wyjeżdżam tutaj tym. Tak. Przyjedzie, nałoży i będziemy wjeżdżać do środka. Na razie jeszcze łyżka chyba odpinał. <clears throat> Ja tutaj przerwa. Ale jest zmazany. A. <coughs> Tak. No tak. I góra. Dobra. Koziołek będzie potrzebny. To będzie na koziołku stać dali. Dobra. <coughs> Ręczne. I do zadku. To już fajnie jedzie. Trochę tym pojeździłem. Koła się rozruszały. Zapierdalo. Żeby no... O shit, żeby w auto nie pykło. Oj. No trochę na dół, żeby w razie draki nie jebło w ten dyszel. Wy kurde, w maska. Obejrzymy, czy się drzwi zamkną, bo bych tam wolał se pozamykać, żeby ciepło mi nie uciekało. <clears throat> Ja. Dobra. Później to nałożymy i musimy tu posprzątać, żeby się dało wjechać. Już jedzie kopara. <coughs> Jedzie kopara. <coughs> Poczekaj. Tak, i do przodu. I do przodu i tak. Dobra.
O, tu se na koźle zostawimy. Dobra. <coughs> Jo Johankiem stana z boku, żeby nie przeszkadzało, żeby mi w niego nie rypło. Także dzisiaj wielki dzień. <coughs> Co?
Nagrywa się to?
No?
Kurwa, tam też, chłopie, postawisz mi za dupą, kurwa, dwa big bagi, podjedź koparką.
No bo myślałem, że wczoraj koparką będziemy jeździć.
No kurwa. I ty.
A przestawiłeś ich?
I też, ale jak ja by tak, ale jak ja by tak szarpnął y, tym, to byś mnie kurwa zjebał.
A przestawiłeś te big bagi?
Ciulo, jeden big bag żech przystawił i przejechał, kurwa. No to coś ty miał.
No, bo, bo ja myślał, że będziemy ładować koparą.
Gdy my ładno, no toż kurwa myślał, no to to pierwsze po, popytą, po myśla. Ty, masz pozdrowienia od cioci Halinki i od jakiejś jej koleżanki Ady, ponoć też obserwuje i, i, i z mężem ogląda, no.
Ja? <laughs> Dobra, to fajnie.
Powiedziała, że mamy tak nie przeklinać.
Kurwa, no.
Kurwa, to nie idzie, bo to kurwicy, przy tobie idzie kurwicy, chłopie. Ja nie wiem, Melisa, chłopie, parzyć to, kurwa, nie wiem.
<laughs> Melisa, ja. Kurwa, nawóz się sypie, ja pierdolę.
Co?
Nawóz się sypie, ja pierdolę.
Afryka to jest, kurwa.
Jakieś pasy takie równe, żeby były, co?
Kurwa, to by były dobre zawiesia.
<clears throat> Co?
To by były dobre zawiesia.
Kurwa, no nie mamy zawiesia. Mm.
Uważaj, bo dostaniesz jeszcze.
Tak, tak było. Dobra, damy tak.
No przekątnej to dumy, czy jak?
No nie no, dej tam na, za przodek. Kurwa, te pasy jakieś już lichawe są. <clears throat>
Będą do... Nie spadło.
No.
No ty, a tak, tak i tak? I, i tam? I tak.
Styknie?
No styknie.
No to...
A kaj... Aha, tu, a to nie styknie.
Dobra, tu wezmę dwa następne i... <clears throat> Podjedź, eno, człowieku.
Co zrobić?
Podjechać!
Ci tak, na to masz...
<clears throat> tysiąc pięćset. Kurwa. Może tyłem podjedź lepiej, żeby ten pług był. <clears throat> Troszkę. No. <coughs> Czekaj. E! Dźwigniesz?
Ja! Musisz pomału, bo nie ma tak.
No, dobre!
Ja, czekaj, zleza. Czekaj, te bolce wyciągnę, no. Dobra. Czekaj.
Młotek tam mąż, młotek! Będę ci pomógł!
No, spróbuj. Czekaj.
No! Czekaj, ja...
Dobra. Stój.
To można kudaty!
Nie, dobra. Na dół. Czekaj. No. Na dół. Czekaj.
Odłóż pod te koła coś, bo to jak ja to położę, to to może wyjechać.
<clears throat> Co? To daj trochę do góry. Dobra. Czekaj, brecha! Trochę musi iść tu. Czekaj. Czekaj, czekaj, do góry. Dość? No spróbuj na dół. No.
To je dupne. Ja. <laughs> Dobry. Ja pierdzielę. To je kolos. To je kolubryna. Ale wysoko to wyszło.
No fajnie.
No, kurde, fajnie tu na te koło. Kurde, hopie.
Kurwa, to tu.
Ja no czekaj, to je na luft czy na hydraulika?
Trzeba przerobić. Ta wajszka tu blokowała. Ach, dobra.
Kurde, luf.
Luksus, no. Ach, kurwa.
Młotkiem se weź Kazimierzu młotek.
No i kurwa, ideał.
Ty, ale zajebiście to wygląda. Chłopie, ja pierdzielę. Powiem ci, Jędrzej tego pod wrażeniem. Wygląda jak jakiś kurwa statek kosmiczny, pełno kółek, chłopie. Na kółkach, kółka w lufcie, co to kurwa je grane, nie wiesz, o co chodzi.
No. Nie no, weszło spoko.
No ale super wyszło. No wyszło to wysoko, bo już ty się już A tu podźwięk, o.
No boję się, że nisko idzie, ale... No. O. Kurwa, no.
Chłopie, Schumacher, Kubica, kurwa.
No. Bez odkręcania.
No, Schumacher, chłopie.
Na razie został, bo jeszcze może będziemy ściągać.
No dobra. Schumacher, chłopie. Alonso, Jenson Button. Hmm?
O. Tego nawet nie trzeba będzie ściągać.
Co?
Tego nawet by nie trzeba ściągać.
Lepiej ściągnij, bo to śmiesznie wygląda.
No, śmiesznie. Tu no hydraulika dać i tyle.
No ale dobra, ale to co, będziesz musiał cały siłownik nowy dać?
Siłownik, no. Ten z tego pługa od tego płonki. Dom.
Hmm. No ale to jak to będzie na docisk, w sensie...
No. Hydraulika dociśnie i zapierdalasz.
Kurna igła. Jest kurwa pod wrażeniem.
Turym tak ledwo co naładuje. <coughs>
No cóż, słuchaj, ty się rozwijasz. To się kupi po tym tak jak, jako fadroma jak Boiri.
No. <laughs>
Słuchaj. Chłopie, no jo, jo, jo ostatnio oglądał Kietrz wczoraj i dziś, chłopie, i normalnie dur. Chłopie, jak w Kietrzu.
No.
Jak w Kietrzu, nie?
Aha. Tu te bolce jeszcze się wyciągnie. <clears throat> To się wyciągnie, bo to niepotrzebnie woga.
No, no, no. No wiele to tam włoży.
Też, no to się schowie. Bo też tak z tym dziwnie, nie?
No. Taką byś przyczepka na przyczepka do niej.
No. No ale tu fajnie. Na tych gumach siedzi, na tym.
Ja zamontował.
Nie, to było. Ale że to pasuje wszystko, nie?
Aha. Ja pierdzielę, no to jest, wiesz, jak to jest z tego, to, to inaczej być nie może, nie? Źle być nie może.
No, tam też fajnie. Jeszcze sprawdzamy, jaki jest nacisk na dyszel.
Jak to widzisz?
<coughs> No wogą. <coughs>
No.
Jeszcze kurwa. Ale to czego ty się tak boisz, że ten dyszel ci utargo? Ty.
No. Zaczep.
Ale ci nie utarł.
Zaczep jest do dwóch ton, no.
Nie, nie tak wylękany. Chłopie, fligel, kurna, loce.
Ale tam można dolnym zaczepie, a nie na górnym. Byś musiał dać na dół.
Nie, nie bój się, co?
Na dół byś musiał dać.
Tak wylękany. Jak ty pojedziesz, chłopie, będziesz jeździł jak jeździsz, no to, to, to nie wytrzymie, no to ja. O! Co tu?
Czekaj.
Co to kurwa robisz? Godą ci podeprzyj, no. Godą ci podeprzyj. Ty, ale tak to przewożą do tyłu? Pierdol. O kurwa. No to to będzie lekki, e, to dobrze. Ej no. Ej no będzie chujowo. Jak będzie końcówka, to traktor będzie wrócił.
Nie pójdzie tego odpiąć.
Co?
Nie pójdzie tego odpiąć. Stopka będzie musiała być ze zadku.
<laughs> O kurwa. No i co teraz? Jakiś Boga kiedyś
Eee.
No to się da znów za.
No. <coughs> Naciś tam na dyszel. Chujowo się z tym będzie jeździć. To będzie skokać na wszystkie końce.
Może żeś ty to za... Może żeś ty to za bardzo na zadku?
Do góry. Oś miała być bardziej ze zadku.
<coughs>
No już bardziej ze zadku, albo... Albo... To bardziej z przodku.
No to bardziej z przodku.
Bo... Bo wiesz, tu jeszcze miejsce jest. A kółko teoretycznie, wiesz, no... No, <coughs> oś też coś do zadku, a to do, też do przodku.
To tak, że na przodek poleci. Bo jak te, te, te we wodze.
No to... No to źle. Ma być na przodek nacisk.
Bardziej to na przodek, no.
No. Już trudno, chuj. Jak pójść przyjdzie w okno, to może być inaczej, ale...
No ale jak będzie ci przeciskać na zadek, to będzie chujowo.
Jak będzie na zadku, no to chujnia.
Ale teraz jak przesunie całe te prochy, to to kurwa tu dźwignie tego traktora.
No. Znaczy tam traktora nie dźwignie, no że, że yy, będzie to odczuwać przy jeździe.
No, no, ale...
Będzie skokał, chuj.
I będzie skokał. Bo będzie taki, taki coś.
No.
Gdzie...
Trzeba dać ze sto kilo na przodek. Obciążnik.
No a nie lepiej to kurna wziąć, upolić te i na nowo przyspawać?
Też by można było.
Słuchaj, na, można to przetestować, przejechać kurde, my tam na te moje pole i, i posiąść i obejrzymy jako to coś.
No właśnie.
Że kurwa no trochę mokry to ona to będzie jeździć jak...
Bo to potem te nawozy będzie przeciskać na zadek, nie?
Będzie przeciskać, no tu jest bez tego zadku, nie? Tu to trzeba liczyć aż do tyłu.
No.
Jak będzie to. To już tak być.
<coughs> Ale talerze fajnie wysoko, poleci daleko.
No. Te kółeczka też się odkręci, to zaś troszkę mniej boki.
No.
Hmm. Co by tu jeszcze?
Ten podest. <laughs> Te rułeczki.
Nie? To jak na przodku w traktorze.
No.
Na to położysz tam na ten dyszel i
Jak aptekarz. Już tak kurwa to...
na ten dyszel jak już położysz tu.
Może powiedzmy, ten ciężar niepotrzebny.
No nic, no trzeba będzie chyba uciąć i przyspawać dwadzieścia centymetrów do zadku.
Ale szczerze to wiesz, to styknie nawet dziesięć, nie? No ale więcej tym lepiej.
No, ale jak już ten, to dwadzieścia, no.
No ale to już kurwa, tyś tego nie mierzył, nie liczył, nie... Chłopie.
Mierzyłem, no ale uznałem, że zrobię tu, między tą a tą, <clears throat> ale nie wiedziałem, że ten że to nie będzie, że ten zadek jest taki ciężki.
No tu ten zadek prawdopodobnie mi się wydaje, że jest, wiesz, może nie, że najciężejszy, ale tu robi to przeciwwaga, nie?
No.
Tak szczerze, wiesz, no.
Dobra, na razie zrobię hydraulika, zrobimy u ciebie próba.
No się obejrzyj, bo może będzie okej.
No. Może będzie ok.
Kurde, szłoby też... Ale kurwa, a tym dobrze posiejesz wapno? Bo łasi by szło to tam posiać.
Ale co, nawozy?
No. Znaczy, yy, no nawozy wapno, że ona ma granulowane.
No to nie, bo to ta taśma, jakby była taśma, to ja, ale jak jest łańcuch, to nie będzie równo szło.
Racja. No ale i tak to muszę, bo ja to i tak muszę pierwszy ten uprawić, no to najwyżej yy, posiejesz tamtym. Bo wiesz, o co mi chodzi? Bo...
Ale sól by szło już posiać, zanim będziesz uprawiał.
No i no, że jeszcze tego nie uprawionego.
<clears throat> No to
Ale ja tego nie chcę, bo to chłopie, wiesz, skorkać kurwa.
sól przed uprawą, żebyś to już przemieszał. O kurwa.
Co to? O kurwa.
Dobry. Mano.
O kurwa.
Kurwa. A się porobiło.
Coś to kurwa.
Nałożyłem za dużo. A w...
Było w piecu. Za tej, tej. Nie tam tak potem tej.
A, a działo? Kurwa.
Zebrało w piecu.
Kurwa, tyś jest. Ojciec też. On przyłoży do pieca i od razu tak.
Bo się wentylator wyłączył.
Co?
Bo się wentylator wyłączył.
Ale to jest boskie. No ale to tu.
Ale się nakopciło.
No ale.
To macie para.
No para. No ja z tego. Z tego glikolu.
No.
No a ty, ale kaj to kurwa aż górą wyleciało, czy w...
Górą, no.
No.
Kurczę, bo to kurwa glikol, to jakaś chemia.
Gdzie to są obory tam? Jak się podpisze, jedzie tam na dół, to
No.
Tam taki ten jakiś obory porobione. Ja tablica jest tam tu brzmi, i po prawej stronie zaczyna jakiś obory, taką chałupka tam jest wystawiona.
No, no. A to sąsiad tam gospodarstwo, no.
Gdzie konie też tam są. Jakieś łobory tam gdzieś, bo tam jak był na pogrzebie dziś.
No, konie tam. Nie wiem. <coughs> Z tego miejsca, jak wy godocie, to widać ten. To widać yy, sąsiada mi.
Tam chałupka tam jest, ale to tak wygląda.